Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Battlefield cztery i kontynuujemy naszą serię. Witam się z wami DeeJayPallaside. To jest szósta misja jednak, moi drodzy, bo sprawdziłem. W poprzednim odcinku mówiłem, że to jest siódma, czyli prawdopodobnie ostatnia, ale nie. To jest szósta misja. My tutaj, moi drodzy, jeszcze mamy jakieś sześć odcinków do końca. Także spoko. Dobra, weźmiemy, wiecie co? Możemy wziąć w sumie przeciwpancerne. I tak, albo nie, weźmiemy to. Dobra, no tak może być gotowe.
Innej drogi nie ma. Tylko przez bramę po drugiej stronie.
Decker, wyrzutnia na dachu!
Jaki wywiad?
Gdzie?
Ten, przez który Dan zginął w baku.
Mamy dostać się na stare miasto. Nie wiem, czy ten czołg będzie tutaj jechał, ale jeżeli tak, to zajebiście.
Trzymają sprzęt na dachach.
Jeden człowiek jest przed nami. Musimy przejść tak, żebyśmy nie byli zauważeni. A nie możemy wzbudzać podejrzeń przecież. Przynajmniej nie możemy dać się odkryć. Jest ten jeden człowiek.
Tak jest, leżę!
Nie, za dużo, za dużo osób nas widzi. Dobra, teraz to już będzie koniec. Mamy R P G. Wow. Czy mogę już go brać? Fuck, fuck, fuck. Jak ten czołg? No właśnie. Kurwa! Tak chujowe miejsce wybrałem, że to jest koniec. Muszę się dostać szybko na ten dach, brać tego R P G i spierdalamy stamtąd równo. Bo to będzie koniec. Dobra. Bierzemy C cztery, to jako tak.
Czy co, możemy szybko podbiec.
Innej drogi nie ma.
I patrzcie to.
Tylko przez bramę po drugiej stronie.
Dobra, on ściągnięty. No i teraz trzeba szybko przedostać się do tego R P G. Przynajmniej jak najszybciej. Znając życie... No właśnie, tam jest czołg. Fuck, shit, shit, jeden H P, jeden H P. Nie umieraj, Reker. Nie umieraj, Reker. Nie umieraj, kurwa.
Dobra, Reker.
Dawajcie, panowie, dawajcie. O! Cud! Irish przejął machine guna. Dobrze, dobrze. Nie wiem, do czego ty strzelasz. Aha, do tego na górze.
Przyjąłem, potrzebna asekuracja!
Nie wiem, czy to doleci. Doleciało. O dziwo. Tam był czołg przed nami, wiem. Przedostanę się na razie dalej. No jest ten czołg tam. O ty rusku jebańcu. Jak to nie dostał? Czy ten czołg nie jest aktywny? O, mamy tutaj kolegów jeszcze. Ej, no! Dzięki, że mi zasłonę zabrałeś. Dobra, jest...
Dobra, Reker, załap go!
Mamy to.
Chodźcie, suki!
Okej. Nie wiem, zniszczyć ten czołg? Niego się nie da zniszczyć. No dobra. To wy-, wychodzimy. Oni mają cały czas wsparcie. To ja wezmę może sobie ten pojazd. To mi się na pewno przyda przy przedostaniu się gdzieś tam dalej.
Macie tu kogoś ciekawego? Bo widzę, że chyba tak.
Dobrze, dorwaliśmy drak.
Dobra, przejedziemy sobie chyba na spokojnie ten teren. Jak mi się uda przedostać.
Brama. W parku.
Na razie mi się udało.
Widzisz ją? Wartownicy na dachach.
Chuju jebany, będziesz do mnie strzelał. Przed nami czołg. I oby nic nam za bardzo nie zrobił. Niech stamtąd wyjedzie. Jeszcze jeden tam. No kurwa, no nie. Chyba jednak siedem odcinków pod rząd to za dużo. Brak skupienia. Czekajcie. Przede wszystkim ściągniemy tamtego.
Brama. W parku. Widzisz ją? Wartownicy na dachach.
Odejdź, wy, odejdź stamtąd, zostaw to. Trochę utknęliśmy. Dobra, jesteśmy schowani. Teraz nam się trochę hapsa przywróci, więc będzie spoko. To ta ściana jest nie do przejścia. O kurwa, dobra, tego nie przewidziałem. Ale spoko. Nawet lepiej, że zrobił tak, niż miałby zrobić inaczej. Ale dobrze. Przed nami ktoś tam. Ci pierdoleni wartownicy. Nie chcę przedostać się na piechotę. Bo to jednak będzie zbyt... O, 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 o. O. Dobra, mo- może tą stroną. Da radę? Nas, nie, nasz pojazd nie da rady tą stroną. Tam. I chyba odpadli z tej zabawy.
Dobra, tam jest jeszcze jeden P P M. Gdzieś. O, zniszczenie pojazdu? To było uznane jako pojazd? Gdzie wy tam do mnie strzelacie? Wypierdalać. Czekam jeszcze na jakieś P P M-y. Dobra, siła zabitych, suma zabitych. Trochę otrzymuję obrażeń. Kurwa, z nieba nagle mi spadają te R P G. Dobra, chuj wio. Może nie, bo punkty uciekają. No punkty zawsze spoko przecież. Nie wiem, tam się napierdalają nie wiadomo skąd. Cześć. Dobrze jest przejąć taki czołg, nie?
Jazda tempo! Do parku!
Dużo ułatwia. Ale coś czuję, że tędy już nie przejedziemy. Byłaby wielka szkoda, gdyby przyjechał nagle jakiś czołg i zaczął do was napierdalać, nie? Gdzie jesteście jeszcze? Przede mną. Tam się skryliście za tą jebaną górką? Na moście na pewno są. Jebańcy. Przestańcie do mnie strzelać z tych er pe gów jebanych, bo i tak wam nic nie da. Jak chcę przejechać, to przejadę. Ej, kurwa. To było przesadzone. A dobra, trochę utknąłem między drzewami. Lepiej się schowam, bo jak dostanę, to będzie chujnia. Z grzybnią. Muszę unieszkodliwić tego bambusa. Jeszcze tam jesteście? Życia co niemiara, widzę. A, jest taka wada w ogóle w multiplu tych czołgów, że one się strasznie ślizgają, można nimi jakby nie patrzeć driftować, ale to tak nawiasem mówiąc.
Oj, ty biedny człowieku. No i tyle mam w tym temacie do powiedzenia. Co kurwa? Jeszcze ty? Dobra, ale teraz już chyba na poważnie musimy iść z buta. Ale ja jeszcze go załatwię. I za karę dostaniesz kosę! Dokładnie. Wow, ale fajna brama. Ej, no kurwa, może za mną poczekacie, nie lecicie do przodu na chama.
Ostrożnie, po drugiej stronie musi być wyjście.
Dobra. W ogóle spojrzałem na nagranie, jak jest trzynaście trzynaście, ale...
Nie tak, Hama?
Znaczy wy nie macie, bo jeszcze intro dodając to jest trochę inaczej.
Tak. Tak, nic mi nie jest. Patrz, Recker, za mostem, Stare Miasto.
Kurwa.
Szykują tu niezłą rozpierduchę.
Chcą wyprzeć Amerykanów ze Starego Miasta.
Moglibyśmy się przebić.
Aż na drugą stronę.
Może zdążymy, zanim wyprą nasze.
Nie zdążymy, Recker. Recker, Irish. Nie wydaje mi się. Broń dodatkowa. I weźmiemy sobie naszą snajperę. Dobra, poznaczamy. Nie, nawet nie próbuj mnie atakować. Wychyl się, wychyl się. Minimalnie niżej. Jeszcze? Nie, tylko nie przeładowanie. Nie w takim momencie. Kurwa, ten łepek ci wystaje tak minimalnie, o. Ja i tak w niego nie mogłem trafić. Ale skubani. Jeszcze kurwa przeładowanie. Wejdę zaraz po prostu na ten dach i rozpierdolę to w trzy dupy. Wyjdź mi z tym. No. Ty jesteś łatwiejszym cel. Ej! To był kill steal! Tego nie tolerujemy w League of Legends. O, dostał, o dziwo. No tak, strzelaj do mnie. Mierno, to masz szansę na pewno. Chociaż czterdzieści H P mi zostawiłeś, no. Jak jakby nie patrzeć, całkiem spoko. Na dachu snajper, tego bym na pewno za Chiny nie wyczaił. Przed nami są.
Trochę spóźniona reakcja, brawo. Brawo ja. Dobra, ten czołg. Na pewno musimy się go pozbyć. Trochę wyżej. Dostał jeden strzał. O kurwa. Skupiliśmy na sobie jego uwagę. To było rozsądne rozwiązanie. Kurwa, no nie. W chuj, dobra, to było w chuj złe rozwiązanie. Eee,
Musimy rozwalić ten czołg!
potrzebuję ammo do mojego czołgu, a nie mam jak. Niestety. Dobra, przejdziemy budynkiem. Innego rozwiązania nie widzę. Jak przedostać się budynkiem. Dawaj mi tu. No weź go. Dziękuję. Chuj, że gość nie miał twarzy, ale... Tam jest ten czołg. Czołg do nas napierdala. No to powodzenia. A, mamy przeciwpancerne. Dobra. Mamy A E K. Jak go teraz ściągnąć? Co to się kurwa stało? Nasz budynek się jebie. Mam jeszcze teraz paru przeciwników do ściągnięcia. Nawet czołg mnie nie powstrzyma, żeby ich, ich ściągnąć. Jeszcze jeden strzał. Dobra, headshot. No ten czołg dla mnie jest totalnym... Nie wiem. Rozstrzygnięciem sporu. Na jakiej zasadzie działa w ogóle ta wyrzutnia? Nie mam bladego pojęcia, by przydało mi się to. Jak od niego dostanę strzała, to mnie nie ma. Mam C cztery w sumie. Oj, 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 oj. Spierdalamy i odpalamy. Bum. Zajebiście.
Jeszcze przed nami. Spokojnie, poradzimy sobie. Kurwa. osiemnaście H P. A ci strzelcy wyborowi w niektórych miejscach to tak ustawieni, że idź pan w chuj. To jest dobre miejsce dla snajpera. Doskonałe wręcz bym powiedział. Jeszcze raz, jeszcze raz. Czemu ona napierdziela znowu po mandaryńsku? A gdzie ty tam strzelasz do tych moich? Skąd? Gdzie ty jesteś? Tu. Co ty duraj robisz? Naprawdę plecy? Czemu nie trafiłem w tego typa? No jeszcze przeładowanie! Milion razy będę do niego strzelał. O, na sam koniec jeszcze bania. Lecimy! Czas się przedostać na tą pierdoloną drugą stronę. Co wy tu robicie? Ej! To są nasi. O dziwo.
Grabarze, tak? Wielkie dzięki za pomoc.
Tak, to my.
Nie ma sprawy, żołnierzu.
Woo!
Zawsze do usług.
Gotowa na pozycji.
Nie ma to jak trzech gości rozpierdalających cały team.
Zmiana osłony.
Grabarze, major Greenland na was czeka.
Dobrze, idę, idę, idę. Gdzie jest ten Greenland? Wow. Jak, jak islam. To ciekawie. Co gracie?
Hej, dobrze was widzieć.
Nie, to jest mapa, dobra.
Na pewno było wam ciężko tutaj dotrzeć.
Wow.
Kurka wodna, głodny jestem. Ej, macie coś do żarcia?
Da, przy sztabie są racje wojskowe. Częstujcie się.
Dzięki, stary.
O, przy sztabie. No, gdzie on jest w ogóle? No tutaj chyba będzie. Jesteś kobietą! Cud!
Nie, nie sądzę.
Przypadek? Nie, nie sądzę.
Co?
Wiecie, nawet w Battlefieldzie to jest.
Okej. Dobra.
Opsa.
Gówno mnie obchodzi, co będziesz musiał zrobić. Załatw sprawę. Też od trzech dni nie jemy i nie śpimy. Wy jesteście grabarze?
Tak jest.
Dokładnie tak.
Mamy pół godziny do powrotu ruskich. Wszyscy mają zjeść posiłek. Przyślę wam jakichś ludzi do rozdawania racji. Tak, racji żywnościowych, tak. Idźcie. Już.
Pani major, ja...
Ty, idź za nim.
No to chyba znaleźliśmy Greenland. Chodź, Recker.
Dobra. Moi drodzy, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku, także ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up oraz do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside Capsule kropka p l. Trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Hej!